Cześć wszystkim, witam Was kochani bardzo serdecznie na kolejnym drapanku na kanale. Dzisiaj to jest taki draping sponsorowany, ponieważ dostałem od swojego stałego widza, od Jadzi, którą teraz bardzo gorąco pozdrawiam, pakiecik zdrapek na urodziny. Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Korzystając z okazji chciałbym pozdrowić wszystkich moich subskrybentów, wszystkich moich widzów. W szczególności cześć to ja, Zdrapki Zdrapki oraz Krzysztof Duda. I dzisiejszy draping właściwie można uznać za udany, ponieważ nie inwestujemy ani złotówki, więc wszystko co wydrapiemy będzie dla nas. No chyba że nie uda nam się nic wydrapać, wtedy będziemy na zero. Mamy tutaj list. Make-up Mejkapowski. Pierwsza sprawa. Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin, dużo zdrowia, kasy, żebyś w końcu został tym youtuberskim milionerem. Druga sprawa, masz tutaj ode mnie mały prezencik, zdrapki. Mam nadzieję, że coś wydrapiesz i podzielisz się filmikiem na swoim kanale. Jak najbardziej właśnie ten filmik y, dzisiaj jest. Trzecia sprawa, wiem, że nie lubisz krzyżówek, nie cierpię po prostu krzyżówek, no ale cóż, nie ma co wybrzydzać. Także tylko wyślę jedną. Drap i wygraj w końcu ten maszewski milion, twój widz youtuberski Jadzia. Jadziu, bardzo Ci dziękuję, naprawdę. Naprawdę się nie spodziewałem takiego, takiej miłej niespodzianki. Tutaj mamy fajną widokówkę z Maszewa, to będzie, będzie mi, będzie fajna pamiątka dla mnie. Pozdrawiam z Maszewa. No i mamy zdrapeczki. Jest y, krzyżówka X L, ekstra pensja, szczęśliwe linie, zodiak, y, dwie pensje, mamy y, Joker, drugi zodiak, dwa razy pięć razy kasa i dwa razy deszcz pieniędzy. Zdrapek jest na trzydzieści złotych. Także kochani, zapraszam Was na dzisiejszy drapanko. Tak, zdrapeczki sobie damy tutaj na bok, żeby nie przeszkadzały. A my zaczynamy z deszczem pieniędzy, akurat właśnie jak znalazł na dzisiejszą pogodę. Wprawdzie urodziny mam za dwa tygodnie, troszkę ponad dwa tygodnie, ale podrapiemy sobie już te zdrapeczki dzisiaj, ponieważ w przyszłym tygodniu czekają nas dwie, dwie premiery. W przyszłym tygodniu także czeka nas kolejna, już trzecia rywalizacja pomiędzy kanałami. Także już teraz Was gorąco zapraszam. Pierwsza rywalizacja to była ze zdrapkowym zawrotem głowy, druga była ze zdrapkami na wesoło. No a trzecia to niech to będzie dla Was, drodzy widzowie, niespodzianka. I już teraz gorąco zapraszam. A my tu mamy tak, dwa razy czterdzieści tysięcy, dziesięć złotych, cztery złote i cztery tysiące. Tutaj musimy jeszcze znaleźć parasolkę. Tu jest koniczyna, prezent, świnka i róża. Także nie mamy tutaj nic. Deszcz pieniędzy numer dwa.
Troszkę o, zmniejszymy. O. A tu mamy tak dwa złote, dziesięć złotych, czterdzieści tysięcy, pięć złotych, czterdzieści tysięcy i pięć złotych. Czyli także trzech kwot nam się nie udało znaleźć. Tu mamy balony, ptaszek, jest parasolka, czyli zdrapka będzie wygrana. A pod parasolką kryje nam się dwa złote. No to już jesteśmy na plusie. Teraz weźmy sobie pięć razy kasę. Wygrywające liczby twoje liczby dwanaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, jedenaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia jeden. Zdrapeczka jest przegrana. pięć razy kasa numer dwa, dwadzieścia dwa, szesnaście, a my mamy tak siedemnaście, czternaście, dziewiętnaście, trzydzieści i dwadzieścia trzy. Ta, czyli także nic nie mamy. Zróbmy sobie jokera. sześć, siedem, cztery, joker, czyli już mamy zdrapkę wygraną. dziewięć, trzy, dwa, dziesięć, król i osiem, a tutaj mamy złotóweczkę. Super, czyli przechodzi do naszych wygranych zdrapek. Weźmy sobie Zodiaka. Trzy takie same kwoty do znalezienia, albo trzy galaktyki. cztery złote, galaktyka osiemdziesiąt złotych, dwadzieścia złotych, druga galaktyka, pięćdziesiąt tysięcy, pięć tysięcy, dziesięć złotych i dziesięć złotych. Pierwszy zodiak bez powodzenia i zodiaczek numer dwa. cztery złote, galaktyka, czterdzieści złotych, dwa złote, galaktyka po raz drugi, czterysta pięćdziesiąt, dziesięć złotych. Mamy trzecią galaktykę, super! Wygrywamy na zdrapce dwadzieścia złotych, bo trzy galaktyki dają nam dwie dyszki. Brawo Jadzia, widać, że ty też masz szczęśliwą rękę. A ja powiem wam, kochani, szczerze, że pierwszy raz udało mi się wygrać w Zodiaku więcej niż cztery złote. Chyba nawet niż dziesięć złotych, więc galaktyka to jest nasza najwyższa wygrana w Zodiaku. Super! No, więc jak tak draping ma wyglądać, to jestem jak najbardziej za. Zobaczymy, co przyniesie nam pensja. trzy i jedenaście. A my mamy tak dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa, jeden, dziewięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia trzy. Czyli tutaj wygrany już nie mamy.
I pensja druga. trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa. A my mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, osiemnaście, osiem, dwadzieścia jeden i pensja. Niestety pensje są przegrane. Więc okazja dla ekstra pensji na szybciutki rewanż. Wygrywające liczby Twojej liczby. siedem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, czternaście, trzydzieści jeden, osiemnaście, dziewiętnaście, czternaście. Mamy wygraną. Zaraz do niej wrócimy. dwadzieścia dziewięć. Ekstra pensja po raz pierwszy. Tu mamy czwórkę, trzynastkę, dwadzieścia jeden i osiem. Pod czternastką kryje nam się piątalek. No i super. I zostają nam dwie zdrapeczki, szczęśliwe linie i krzyżówka. Więc zróbmy sobie teraz szczęśliwe linie. Zobaczymy, czy też uda nam się coś wydrapać. Ok, zbliżamy się do końca zdrapki. Tutaj mamy jeszcze kwiat do wydrapania. Z tej strony, z tej strony, tutaj. Ale widzę, że nie udało nam się żadnej linii niestety utworzyć. Sprawdźmy sobie nasze numerki. Są różne. Ok, to by było na tyle, jeśli chodzi o szczęśliwe linie. I przed nami ostatnia zdrapeczka. Zdrapeczka, krzyżóweczka. Tutaj troszkę zmniej. O, teraz będzie dobrze widać zdrapkę. Również sobie przyspieszymy, żeby, żeby się nie, na, nie zanudzić. I zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Tak, zbliżamy się do końca krzyżówki. Już wydrapaliśmy chyba wszystkie nasze wyrazy. Tak, z tego co widzę, udało nam się tylko dwa tutaj i dwa tutaj ułożyć, co, nas, co niestety nam nie da żadnej nagrody. Sprawdźmy sobie ewentualnie nasze numerki. <clears throat> Tak, dobrze. To wszystko, kochani, na dzisiaj. Przejdźmy sobie do takiego szybkiego podsumowania odcinka. Przypomnę, że drapaliśmy dzisiaj zdrapki od mojego stałego widza od Jadzi, które dostałem na urodziny. Udało nam się wydrapać pięć złotych w ekstra pensji, dwadzieścia złotych w Zodiaku, to jest dwadzieścia pięć, dwa złote w deszcz pieniędzy i złotówkę w Jokerze. Więc nasza dzisiejsza wygrana to dwadzieścia osiem złotych, inwestycja zero, więc draping udany. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za oglądanie odcinków. Zapraszam Was w poniedziałek na premierę zdrapki pięćset od ręki. Jest to właściwie jej wznowienie. W czwartek zapraszam na wznowienie zdrapki lotek, czyli kolejną naszą premierę, a jeżeli się uda, to w niedzielę na trzecią naszą rywalizację między kanałami. Także łapki w górę, jeżeli Wam się podobają moje odcinki. Dziękuję Wam za każdą aktywność w postaci łapki, w postaci komentarza, w postaci obejrzenia filmiku. I do zobaczenia na kolejnych drapankach. Cześć wszystkim i życzę Wam miłego weekendu.